O Boże, fryz mam taki jak ta dziewczynka z tego filmu Grinch. Cześć kochani! Dzisiaj proszę nie zwracać uwagi na mój fryz. Postanowiłam dzisiaj sobie nagrać dwa filmy, dlatego że stwierdziliśmy z Maxem, że wypadałoby, aby był jeden film na zapas, na tak zwany zapas, dlatego że Max też chce zacząć u siebie na kanale robić częściej filmy. Nawet nie wiem, czy też nie będzie robił daily. To wszystko zależy od jego chęci w sumie. Więc postanowiłam dzisiaj zrobić dwa filmiki. Jeden to będzie Q and A, dlatego że dawno nie było Q and A, a w kolejnym zrobimy test maseczek, dlatego też wyglądam jak wyglądam, ponieważ stwierdziłam, że bez sensu, żebym się teraz ogarniała nie wiadomo jak na buzi, skoro i tak za chwilę będę sobie maseczki nakładała, więc zapraszam do oglądania. Ale mam do Was jeszcze takie pytanko, a właściwie bardziej do osób, które hodują róże pnące, które mają róże pnące, bo na tych moich dwóch różyczkach one pięknie się rozrosły, ale na listkach pojawiło się coś takiego. Poczekajcie, bo ja jeden listek ucięłam, pojawił się taki biały nalot. I jak przetrę palcem, no to niby, no niby schodzi, ale nie wiem teraz, czy to jest jakieś choróbsko, czy może po prostu od deszczu się tak zrobiło. Przeniosłam się do środka, dlatego że na dworze jest dosyć głośno i może mnie to wszystko, te wszystkie dźwięki zagłuszać. No i też tak średnio bym chciała, żeby sąsiedzi słyszeli, co ja tutaj gadam. <laughs> Przechodzimy do Q and A. W ogóle prosiłam Was na Instagramie. No i te pytania mi zadaliście. Dosyć sporo tych pytań jest, ale wybrałam takie, takie chyba, takie spoko w sumie, tak mi się wydaje. Nie wiem, czy odpowiem na wszystkie z tego względu, że jest ich dosyć sporo, więc może rozbijemy to na dwa odcinki. Zobaczymy. Co lubisz najbardziej robić z przyjaciółkami? Wy już dobrze wiecie, co lubię z wami robić. <laughs> Czy kiedykolwiek zawiodłaś się na osobie, na której myślałaś, że możesz ufać bezgranicznie? Tak, no i to nawet nie jeden raz, ale jak to się mówi, człowiek uczy się na błędach, więc teraz naprawdę, no, uważam, komu zaufać. Chociaż to jest dosyć trudne, bo jednak jestem mm, taką osobą, która no, nie do końca, nie że łatwowierna, ale taka, która no łatwo ufa ludziom. Chcesz sobie doczepić włosy? Słuchajcie, w ogóle ja zawsze chciałam, znaczy inaczej, ja zawsze chciałam mieć ładne, gęste, długie włosy, żebym sobie mogła robić, wiecie, taki koński ogon długi, warkoczyki. Jak mi się to w ogóle mega u dziewczyn podoba. No a że mam takie, takie pipcie, które sobie przy okazji wczoraj przypaliłam, przedwczoraj znaczy się, to tak średnio, dlatego też właśnie sobie zawsze myślałam, że kurczę, chyba sobie chciałabym kiedyś zrobić doczepy i wtedy bym miała ładny fryz, ale z drugiej strony obawiam się, że mogę się denerwować, w sensie ja do końca nie rozumiem działania tych doczep Jak, jak to się w ogóle trzyma na głowie? Czy ja nie mam za lekkich włosów? No i w ogóle, czy to nie drażni, że coś mam, czy nie czuję, że mi to zlatuje? Ja się boję, że będę miała właśnie takie wkręty, że będzie mi to po prostu przeszkadzało. Ja nawet sobie, zobaczcie, paznokci nie maluję, bo lakier mnie wkurza. Najdłużej miałam pomalowane paznokcie, jak brałam ślub, no to przez tydzień. Po tygodniu już to ściągnęłam, bo nie mogłam wytrzymać. Czego nauczyła Cię praca na YouTube? Na pewno nauczyła mnie, żeby traktować opinie innych ludzi z dystansem. Ja kiedyś byłam, znaczy kiedyś, no nadal taka jestem, ale już w, po, w porównaniu z tym, co było kiedyś, jest o wiele, o wiele lepiej. W każdym razie bardzo się przejmowałam opinią w ogóle obcych mi ludzi. Jak ktoś w ogóle widząc mnie pierwszy raz coś mi tam powiedział, no to ja strasznie to przeżywałam. Albo jak usłyszałam, że ktoś coś o mnie powiedział, to naprawdę ja, o Jezu, to strasznie we mnie to siedziało długo i rozkminiałam nawet takie, wiecie, pierdoły. A jak zaczynaliśmy na YouTubie robić filmiki, to ja tak naprawdę przez pierwszy, pierwsze te momenty to w ogóle nie czytałam komentarzy. Nie czytałam, bo jakoś bałam się, że przeczytam coś, co mnie zasmuci, więc Max bawił się w moderatora. Natomiast z czasem nauczyłam się podchodzić do tego z dystansem, ponieważ doszłam do wniosku, że kurczę, co obca osoba, która nigdy na żywo mnie nie widziała, nigdy na żywo ze mną nie rozmawiała, może o mnie wiedzieć. Widzicie tylko to, co jest na filmikach. Nie wiecie, co robię przez cały dzień i jak się zachowuję w danej sytuacji, co przeżyłam. Raczej na ten moment przyjmuję się tylko opinią osób, które są dla mnie ważne, a tymi komentarzami już tak nie. Czy mieliście w związku jakieś tematy tabu? Max, mieliśmy w związku jakieś tematy tabu? Nie, nie? Dobra, może na samym początku, przez pierwszy miesiąc, dwa. Nie nudzi cię ciągłe siedzenie w domu? No kurde, no... Ja nie siedzę ciągle w domu. <laughs> Ja naprawdę nie siedzę ciągle w domu. Wbrew pozorom, my nie siedzimy ciągle w domu. My jakby nagrywamy często filmy w domu, więc wy możecie tak sobie myśleć, że my ciągle siedzimy w domu, ale my jakby, no wiecie, mamy inne życie poza YouTube'em. I my też mamy dużo zajęć poza domem, o których wam po prostu nie mówimy, no bo wiecie, no troszeczkę prywaty musi być, tak? Czy jesteś pewna siebie? I tak i nie. Co mam na myśli? Jakby jestem pewna siebie, sama dla siebie, o. W sensie mam na myśli to, że na przykład wierzę w swoje umiejętności, że na przykład pod warunkiem, że jestem sama ze sobą albo tam z bliskimi osobami, no to wiem, że na przykład z czymś sobie poradzę i jestem pewna, no i jestem po prostu pewna siebie wśród bliskich, o tak. O, tak bym to nazwała. Jestem pewna siebie wśród bliskich mi osób. A jak się znajduję wśród obcych, to nie jestem w ogóle pewna siebie. Jakby ja nigdy nie emanowałam taką pewnością, nigdy nie byłam taka, wiecie, odważna, tylko zawsze taka byłam Wstydliwa bardziej i taka, taka myszka. Masz jeszcze swoją suknię ślubną? No oczywiście, że mam! Jak chcecie, to wam zrobię taki odcinek ślubny i ja w ogóle ja tej sukni nie miałam dwa lata na sobie, więc jestem mega ciekawa, czy ona będzie mi jeszcze pasowała. I czy Max wejdzie w garnitur? On chyba nie wejdzie. Zobaczymy. Jeżeli chcecie, to wam zrobię taki filmik. Jaki był moment w twoim życiu, w którym byłaś z siebie naprawdę dumna? Jakby tak pomyśleć, to zdecydowanie byłby to wyjazd do Chorwacji. Podejrzewam, że dla niektórych z was będzie to takie pff, Boże, ale powód do dumy. Ale wiecie, no, dla osoby, która wiecznie się wszystkiego bała, wstydziła się w ogóle, wiecie, kontaktu face to face z ludźmi i w ogóle była taka trochę nieporadna, nagle została, wiecie, w obcym kraju, zupełnie sama. Tutaj najważniejsza osoba trafiła do szpitala, nie wiadomo w ogóle, co tu będzie. W ogóle też okazało się, że przecież Max miał być transportowany samolotem. Taka była pierwsza mowa, taka pierwsza myśl, żeby był transportowany do Polski samolotem, a ja bym musiała wracać tym samochodem z tą rozwaloną nogą z Chorwacji zupełnie sama. I jakby, no, jestem mega z siebie dumna, że sobie poradziłam, że przede wszystkim zachowałam zimną krew, że się nie rozryczałam, nie rozłożyłam rąk, nie, nie wiem, nie zadzwoniłam, żeby ktoś do mnie przyjechał, bo ja nic nie ogarnę, tylko że faktycznie mimo wszystko sobie poradziłam, biorąc pod uwagę, że też ten mój język jest taki, no, pozostawia wiele do życzenia, ale mimo to, mimo to jakoś się dogadałam, jakoś sobie poradziłam, ogarnęłam ubezpieczenie i to wszystko, wiecie, z tą rozwaloną nogą i na policji ogarniałam i z tymi dokumentami i sama pojechałam z Makarskiej do Splitu i w środku nocy, to jest w ogóle dla mnie takie, takie wiecie, nie, że ja sama w środku nocy, bo to była po dwudziestej trzeciej, przed dwudziestą czwartą, a doba hotelowa była do dwudziestej czwartej. Ja dziesięć minut przed dwudziestą czwartą ogarnęłam sobie pokój w hotelu i sama tam pojechałam. To po prostu jest dla mnie coś naprawdę niesamowitego, dlatego że, nie wiem, ja zawsze miałam takie dziwne akcje, takie schizy trochę. Bałam się w nocy gdzieś sama do jakiegoś hotelu, bo sobie wkręcałam jakieś, wiecie, różne rzeczy. Ja się po prostu za dużo złych książek, znaczy złych, ja się za dużo po prostu książek naczytałam i naoglądałam strasznych filmów. Więc miałam różne wyobrażenia, ale wtedy to zupełnie przestawiło mi się myślenie i to było coś naprawdę niesamowitego. Czym najłatwiej Cię zdenerwować? O, zdecydowanie niesłuchaniem mnie. Jak ktoś mnie nie słucha, to po prostu dostaję takiej nerwicy, że to jest jakaś masakra, ale nie mam tu na myśli tego, że ktoś nie robi tego, co ja chcę, tylko chodzi po prostu, wiecie, o zwykłe słuchanie, że ogólnie, że coś mówię, o czymś opowiadam, o coś pytam, a ktoś mnie zlewa. Ja nienawidzę, jak ktoś mnie zlewa. Must have podczas sprzątania. No kurde, ręczniki papierowe.
Czego najbardziej nie lubisz w innych ludziach? No to tak jak mówiłam, tego, że na przykład mnie nie słuchają, ale też bardzo nie lubię, jak ktoś się wywyższa. O, nie lubię ludzi, którzy się wywyższają, którzy mają taką, wiecie, taką manierę, że nie wiem, widzisz kogoś i od razu czujesz, że ta osoba traktuje cię z góry, że się wszystkim przechwala, co to nie ona. I niby wszystko spoko, bo po prostu niektórzy tak mają i jakby nie mają nic złego na myśli, po prostu, po prostu tacy są. Ale najgorzej, jak ktoś, nie znając cię, patrzy na ciebie z taką, wiecie, pogardą. Nie znoszę czegoś takiego. Czy siebie akceptujesz i kochasz? Czy od zawsze tak było? Więc tak i nie. <laughs> Tak, akceptuję i kocham siebie, nic bym w sobie nie zmieniła, ale nie zawsze tak było, ponieważ jakby inaczej, ja nigdy nie miałam jakichś takich wielkich kompleksów na zasadzie, że wstydziłam się wyjść do ludzi czy nie, bo na przykład, nie wiem, coś mi w wyglądzie tam nie pasowało. Natomiast, no, miałam kompleksy takie typu, bardzo się wstydziłam w okresie szkolnym pokazywać swoje stopy. Ogólnie nie lubiłam chodzić w sandałach. O, poczekajcie. Ogólnie nie lubiłam chodzić w sandałach, bo wstydziłam się swoich stóp, bo sobie wymyśliłam, że one, że palusz, że mam dziwne palce. <laughs> Takie ziemniaki. No tak, tak ten. No nie, no to tak by z tym miałam taki kompleks, no już nie mam, no bo wiadomo, no jestem starsza i jakby nabrałam takiego dystansu do pewnych rzeczy. I co jeszcze? Był też okres, że nie lubiłam swojego nosa. Nie lubiłam bardzo swojego nosa, nie podobał mi się, taka, taka pyra śmieszna, dziwna. Ale wiecie, jakby ja nigdy nie miałam takich myśli, że Jezu, ale mam brzydki nos, wstydzę się, zasłaniam go, w ogóle to jak będę dorosła, to sobie zrobię operację. Nie, ja nigdy o żadnej operacji nie myślałam z tego względu, że ja wychodzę z założenia, że dopóki nie ma takiej konieczności, to nie będę sobie celowo sprawiała bólu i jeszcze za to płaciła, tylko po to, żeby, nie wiem, no żeby, nie wiem, żeby ten nos wyglądał lepiej. Jakby wiecie, dla mnie to nie jest jakaś taka super motywacja, ponieważ ja nie lubię sobie sprawiać bólu, więc jakby uważam, że obecnie wyglądam i zawsze wyglądałam tak, że nie ma takiej potrzeby, żeby coś w swoim ciele zmieniać. Nie wiem, jakby to było, jakbym wyglądała inaczej, jakbym miała, nie wiem, inny przykładowo nos. No wiecie, o co chodzi, nie? W sensie jakby ja akceptuję to, jak wyglądam. Mogłabym coś ulepszyć, ale wychodzę z założenia, że po co? I jakby wiecie, też nie neguję osób, które poprawiają coś w swoim wyglądzie, z tego względu, że uważam, że każdy ma prawo do własnych decyzji i każdy powinien robić ze swoim ciałem to, na co ma ochotę. Natomiast, no tak jak mówię, nie? Ja akurat nie lubię sobie sprawiać niepotrzebnie bólu. A, no i jeszcze moje uda.
Ja naprawdę mam kompleks z udami, ale też wiem, że to jest moje lenistwo i gdybym tylko spięła tyłek, to byłoby inaczej, więc jakby super mocno się tym nie przejmuję, tylko raczej to jest na zasadzie, że ja pierdzielę, jaka ty jesteś leniwa, byś coś zrobiła z tymi dziskami, a nie. A potem widzę lody i sobie myślę, no w sumie aż takie złe nie są. Co myślisz o walce Lexi z Natsu? Nic. Serio, totalnie nic o tym nie myślę. Jakby wiecie, mnie temat w ogóle nie interesuje i no nie wiem, mam to gdzieś w sumie. Ja nawet nie wiedziałam, że one ze sobą walczą, bo tam Max mi uświadomił, że ktoś tam mu jakieś pytanie zadał chyba na Insta i o tam odpowiedział. No i jakby nie, nie, totalnie mnie to nie, nie interesuje, nie śledzę i w sumie mam to w nosie. <laughs> Więc nic nie sądzę. Dobra, słuchajcie, bo już widzę, że trochę, trochę, trochę czasu to zajęło. Powiedzmy, że na tym zakończymy. Natomiast yy, na resztę pytań odpowiem, ale nie w jutrzejszym odcinku, bo jutro będą maseczki, bo dzisiaj będę maseczki nagrywała, będziemy robić test maseczek i będzie to robił ze mną Max, ponieważ on ma więcej niedoskonałości i zobaczymy, jak tam na jego cerze to się sprawdza. I dajcie mi znać, czy mam się martwić o tą różę, czy nie. O te róże w sumie. Czy to jest od wody, czy to jest po prostu jakieś choróbsko dopadło moje różyczki i muszę czymś to spryskać. Także ja czekam na Wasze informacje. Oczywiście dajcie mi znać, czy filmik Wam się podobał. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na kanale i trzymajcie się. Cześć!